Łomacz zagrywa. Ali. Olek Śliwka jeszcze tę piłkę wyratował, ale to już było nieuprawnione przebicie. Chociaż protestuje.
Witam ręką, proszę ocenić.
Chcemy to sprawdzić.
To jest to jedna z tych sytuacji niesprawdzanych akurat. Zobaczymy, co się wydarzy.
A, chyba tego nie możemy sprawdzić. To po pierwsze. A jednak.
Będziemy sprawdzali, czy piłka została zagrana w obrębie gry, czy nie. Inaczej powiem, czy wróciła na nasze boisko poza Artemią. O, może tak będzie prościej. Siatkówka, proszę Państwa, ma tę przewagę nad piłką nożną, że tę sytuację jest trudniej wytłumaczyć bliskiej osobie niż to, jak wygląda spalony.
Tak, no jak tutaj proste sprawdzanie, czy piłka była po bloku, czy nie, trwało bardzo długo, to podejrzewam tutaj może potrwać jeszcze dłużej, bo sprawdzamy, czy ta piłka w uprawniony sposób wracała na nasze boisko.
Stawiam tylko jedno pytanie, kto obsługuje challenge?
No właśnie, czy to wiemy?
To może przypomnę Państwu o konkursie Walki, bo nie wiem, czy ten konkurs rozstrzygną.
Firma zewnętrzna czy nasza? Jeśli nasza, bym był zaskoczony długością, jeśli zewnętrzna, no byłaby odpowiedź dlaczego.
Pierwsza osoba, która trafi do tego mobilnego siatkarskiego pociągu na trzecim piętrze i odpowie na pytanie związane z siatkarzami Trefla Gdańsk, tutaj miejscowego klubu.
Sprawdzimy.
Trzeba wymienić trzy nazwiska tych siatkarzy, którzy są dziś obecnie w składzie naszej drużyny. Czeka nagroda niespodzianka.
A z drugiej strony jest to akurat sytuacja, w której główny arbiter ma jak na tacy piłkę.
Dobrze się Państwo czują w Gdańsku? No to śmiało, wszystkie ręce!
On widzi, czy ona... Oczywiście on nie mógłby ocenić, czy ona złamie tą linię niewidoczną.
Znaczy, lepiej liniowy by to widział, ale
Zdecydowanie mógłby pomóc, utwierdzić go, ale
pomachał tą chorągiewką, ale
machał teraz, czy było dobrze, czy jak macha, to znaczy, że jest źle.
źle, no właśnie. No nie, to tak długo nie powinno trwać tutaj.
Albo piłka jest bardzo blisko antenki i teraz oceniana jest, czy ta wirtualna linia. Kapitan naszego zespołu proszony do podejścia, do słupka. No prawdopodobnie nie można rozstrzygnąć. A w wersji live'owej została rozstrzygnięta na korzyść Tunezyjczyków, więc
Czy jaka jest ostateczna decyzja? Może o to zapytajmy, bo na razie sędzia też wymachuje.
Challenge nie pozwala rozstrzygnąć, myślę, że jest taka.
No dobrze, to
I jako, że nie potrafi, czy znaczy nie pomaga challenge rozstrzygnąć, to zostaje utrzymana decyzja wydana w pierwszej intencji.
punkt dla Tunezji, tak. Szkoda, że stopera nie włączyłem. Ile to trwało?
No, 3 minuty na pewno, czy do 4.
Damian Wojtaszek tam przyjmował, nie kończymy ataku.